A dzień dobry, dzień dobry, jeszcze mam czas, żeby nagrać dla Was drugą część Q and A, więc zapraszam do oglądania, jeżeli pierwszej nie widzieliście. Tutaj gdzieś macie kartę, odnośnik. Mam bardzo dobry humor, więc mam nadzieję, że takim humorem Was zarażę. A nie da się mieć innego humoru, czytając tak przemiłe po prostu komentarze, pytania i tak dalej. Ciąg dalszy. E, czy masz czasem takie dni, że wątpisz, że bliscy doceniają to, co robisz? Czy też zawsze chce Ci się wypełniać obowiązki domowe i myślisz, że inni to doceniają? Czy nie pomyślałaś kiedyś, że domownicy przyzwyczaili się, że wszystko jest posprzątane, podane pod nos i myślą, że tak ma być i zawsze będzie? Pytam z ciekawości, to absolutnie nie jest złośliwe, to tylko pytanie, bo ja się czasem nad tym zastanawiam. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Dlatego chyba, że ja nigdy nie oczekuję jakiegoś... A Ty zauważyłeś, że podłoga jest umyta? A zauważyłeś to, że masz codziennie ciepły obiad? Zauważyłeś to, a zauważyłeś tamto? Dlatego, że milion razy mam odnośniki do tego, że tak zauważył, tak jak ostatnio ktoś mi napisał, i tak się codziennie stroisz i w tych sukienkach latasz, a potem nie ma tego wow, że się wystroiłam. No to ja wolę codziennie latać w sukienkach, dlatego że później na przykład dostaję takie komentarze, na przykład od mojego męża, na przykład coś opowiada, opowiada, mówi, wiesz, taka zaniedbana ta kobieta była, nie brzydka, ale taka zaniedbana. Ja mówię, czemu zaniedbana? Nie wiem, jakaś taka, wiesz, bez makijażu, jakieś takie brwi miała brzydkie, jakaś taka, no taka widać, że zaniedbana, po prostu widać, jakby poświęciła sobie czas i myślę, wow. Albo to jak ostatnio Wam właśnie, ja Wam mówiłam to w ogóle, co powiedziałam do męża, naprawdę Ty zauważasz, że ja tak codziennie się pielęgnuję? Naprawdę, naprawdę to on, on widzi to, że ja pielęgnuję i tak samo o dom, jeżeli chodzi, słuchajcie. Jak mój mąż zawsze mówi, no zobacz, czytam mu na przykład pytanie na Instagramie, zobacz i znowu się mnie pyta, jak Ty to zrobiłaś, że posprzątałaś, ugotowałaś w tak krótkim czasie? A on mu, mówi, odpisz, że trzeba to po prostu w sobie mieć, więc widzi, widzi i docenia. Ja po prostu widzę, że oni mnie kochają i dla mnie to jest najważniejsze. Ja nie mówię codziennie mężowi, ale cudownie, że byłeś dzisiaj w pracy, zrobiłeś dla nas pieniądze, bardzo doceniam to, co dla nas robisz. Nie mówię mu tego codziennie, on doskonale o tym wie, mówiąc kocham cię. Albo mówiąc połóż się, odpocznij, albo ja ci zrobię kolację. Dla mnie to jest przyjemność, to co ja robię w ciągu dnia, naprawdę. I jeżeli staje się dla mnie nieprzyjemnością, nie chce mi się gotować, to ja po prostu nie gotuję. Nie chce mi się myć, to po prostu nie myję, więc nie, nie róbcie ze mnie jakiegoś robota, który musi, po prostu musi, tak sobie nie haruje i musi, a tu nikt mnie biednej nie docenia. Nie, ja absolutnie nie potrzebuję za to pochwał. Mnie cieszy, ja uwielbiam siedzieć posprzątanym, ja uwielbiam mieć dobrze ugotowane, sama lubię dobrze zjeść, więc po prostu. Okej. Okay. Jaka su- jaką super cechą Twojej rodziny podzieliłabyś się ze światem? Super cechą? Rozmawiajcie ze sobą. A nad czym wypadałoby popracować?
No teraz już, bo chciałam powiedzieć, nad rozmowami, mamy, mamy czasu na rozmowę, ale teraz siedzimy w domu, to już nie musimy nad niczym pracować. Jak tam Twój niemiecki? No tak samo jak było. Poszkoliłam ten mój podstawowy niemiecki, a tyle, żeby się dogadać z klientem w sklepie, nie mam żadnego problemu i tyle. E, czy nie myślałeś, żeby wysłać Igusia do szkoły w Niemczech? Tutaj, w naszych tu w Niemczech, pobliskich? Absolutnie nie. E, nauczyłaby byłby się biegle drugiego języka. Jak się czuje Twój mąż podczas kwarantanny? E, w życiu bym nie posłała tutaj Ignaca do szkoły, dlatego że ja, no, ma, uważam, że Niemcy tu, a Niemcy kawałek dalej to zupełnie co innego i nie. Tutaj do szkoły bym go nie posłała, żebyśmy mieszkali bliżej, nie wiem czego, Berlina, to może i tak. Ale nie, nie myślimy o tym. Na język niemiecki, czy Ignacy będzie chodził? Oczywiście. Czy na język angielski będzie chodził? Oczywiście. Ale czy pójdzie do polskiej szkoły? Tak. Jak się czuje Twój mąż podczas kwarantanny? Fantastycznie. No na razie fantastycznie. Mówi, że myślał, że się zanudzi, ale teraz się czuje fantastycznie w domu. Też my mamy dom. My jesteśmy ludźmi, którzy nie potrafią leżeć i nic nie robić, ale mamy dom, więc mamy codziennie coś do roboty. A to skosić trawę, a to przyciąć drzewka. Na przykład jutro planujemy to zrobić, wszystkie jabłonki powycinać. Ostatnio było wycinanie całkowite drzewa, usuwanie, usuwanie jakby z powierzchni tego drzewa, a to rozpalimy sobie grilla. Więc jakby mm, myślę, że czuje się fantastycznie, bo wreszcie może zrobić to, na co normalnie czasu nie miał. No i być z rodziną. Więc myślę, że dobrze, nie narzeka. Eee, obserwuję Cię, kochana, i oglądam każdy film praktycznie od początku Twojego kanału. Uwielbiam Cię i podziwiam za Twoją siłę, motywację i chęci. Najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że cały czas masz uśmiech na ustach. No dziękuję. Eee, a moje pytanie brzmi, czy miewasz chwilę zwątpienia? Czy w Twoim życiu zdarzyła się sytuacja, że miałaś ochotę wszystko rzucić i wyjechać gdzieś daleko i pobyć sama ze sobą? Przesyłam moc uścisków dla Ciebie i dzieci oraz pozdrowienia dla męża. Dziękujemy, również pozdrawiamy. No nie miałam, no nie wiem, co mam Wam powiedzieć, bo się naprawdę źle czuję z tym, że powinnam Wam powiedzieć, miałam nieraz, no bo myślę, że to jest takie bardziej ludzkie, ale ja naprawdę nie mam takich chwil. No nie mam, no może dlatego, że właśnie ćwiczę, to mi ani, ani nerwy nie biorą jakieś duże, ani nie mam takiej potrzeby po prostu ucieczki. Dlatego, że codziennie dziś uciekam na tą swoją matę i to jest czas tylko dla mnie. Więc nie, nie mam, przykro mi. No przykro mi, że muszę tak odpowiedzieć. Opowiedz o swoim wyjeździe do Szkocji. No w Szkocji byliśmy już lata, lata temu. Ja dokładnie Wam teraz nie powiem, jeszcze przed ślubem z moim mężem, a ślub braliśmy w dwa tysiące jedenastym. Byliśmy w Szkocji trzy razy. Byliśmy w Szkocji w Aberdeen i w Glasgow, czy Glasgow, czytajcie jak wolicie. No i co? Za pierwszym razem mój mąż pracował na myjni samochodowej, ja pracowałam w pralni, marzyłam o hotelu, ale dostałam się do pralni z samymi Rosjanami, słuchajcie, i maglowałam pościele do hoteli. Więc tak, za drugim razem ja pracowałam już w hotelu, w bardzo rodzinnej atmosferze, robiłam dosłownie wszystko, podawałam śniadania, sprzątałam pokoje, robiłam na recepcji, wszystko co po prostu było możliwe, a mój mąż znowu pracował na myjni samochodowej, więc no jak było? Nie tak, żebyśmy chcieli tam zamieszkać, absolutnie, to w ogóle klimat nie, absolutnie nie dla nas. Brak słońca nas dobijał, brak rodziny, tęsknota. No i jednak wyszło na to, że chyba patriotami jesteśmy w jakiś sposób, więc tyle, co mogę powiedzieć o Szkocji.
No i Szkocja była dla mnie takim otwarciem drzwi do własnego biznesu, bo tam zorientowałam się, że mogę kupić ubrania, które mogę przewieźć tutaj promem i rozpocząć swój biznes. I tak się zaczęła cała przygoda z biznesem. Co prawda ubraniami nie handluję już stacjonarnie, ale dalej swój sklep odzieżowy internetowy mam, więc no jakoś to tak jest, widzicie. E, jeszcze bym spytała, czy Ignaś korzysta na przykład z tableta. Mój syn korzysta, ciężko go odciągnąć, płacze, a u Ciebie Ignaś pięknie się bawi, buduje statki z klocków, układa puzzle, tak. I to prawda, że Ignacy bardzo ładnie się bawi. Przed chwilką właśnie musiałam przerwać, bo przyniósł trzy opakowania puzli. Bawi się, nie ma z tym jakby problemu. Tęskni za kolegami oczywiście z przedszkola, nawet bardzo. I za zajęciami na basenie, chyba za tym najbardziej. No, ale tak poza tym to, to co, jakie było pytanie, czy korzysta z tableta? Korzysta z tableta w soboty i w niedzielę po godzinie dziennie. I po prostu on uwielbia tableta, uwielbia i dosłownie tam ogląda statki Yamato, prawdziwe filmy dokumentalne, więc uważam, że i tak nie psuje jemu to jakby głowy. Choćby grał, wiecie, on kiedyś grał w taką Lego grę, więc bo jakby różne ma fazy, kiedyś oglądał po prostu jak inni ludzie układają klocki, więc to dla mnie jest no, niepojęte. Ale tak, umówiliśmy się, że weekend jest weekendem i nawet jak teraz jest ta kwarantanna i przedszkole jest zamknięte, czy szkoły są zamknięte, to nic się nie zmienia. Od poniedziałku do piątku Ignaś nawet mnie pyta, mamo, czy już jest ten wolny dzień? Nie, jeszcze nie. No i dzisiaj rano na przykład wstał, mamo, już jest ten wolny dzień? Tak. Czy po śniadaniu mogę włączyć tableta? Tak. I ja ustawiam budzik. I ma tą godzinę na tableta. No więc tak to wygląda. Nie wiem. Myślę, że po prostu to dziecko z, dziecku, z dzieckiem wszystko to trzeba egzekwować, bo to my jesteśmy dorośli, nie one. I to my stawiamy jakby zasady. U nas jak powiedzieliśmy to Ignasiowi, to jakby okej, no albo nie masz w ogóle, albo zgadzasz się na nasze zasady. No zgadzam się i on się cieszy po prostu, że może. Więc, no, więc tak. To tyle mogę powiedzieć, jak to u nas. Więc tak, korzysta z tableta. Mój mąż w ogóle uważa, że dzieci trzeba od najmłodszych lat uczyć tej całej elektroniki, techniki, więc yy, inaczej by i tak się nie udało. Dobra. Mm. I kochana, co sądzisz o osobach, które podczas zakazu zbiorowisk urządzały pikniki, schadzki na placu zabaw? Odnieś się do tego, czy wolałabyś nie. Odniosę się do tego. Wiecie, że ja sama zrobiłam coś takiego, ale jeszcze też zaznaczmy proszę to, że nagrywałam vloga z dwudniowym poślizgiem do tyłu. I druga sprawa, jeszcze nie weszły żadne restrykcje, zostań w domu, absolutnie nie. I wtedy pojechaliśmy do Niemiec, do zoo. Tak. No i to było ryzyko. Mieliście rację, oczywiście, że tak. Ja nie mówię, że nie. Nie pojechałam później odwiedzić teściowej, jak planowałam, właśnie już na wszelki wypadek. Przestraszyłam się trochę tego, o czym mówią w wiadomościach. Nie panikowałam, nie siałam fermentu jakiegoś, nie krzyczałam na innych wszystkich, którzy robią inaczej i e, nie, po prostu zero paniki, ale, e, ale uważam, że w momencie, kiedy zostało ogłoszone zostań w domu, w momencie, kiedy wszyscy mówią noś maski, w momencie, kiedy mówią zakładaj rękawiczki, e, no uważam, że to nie jest po prostu odpowiedzialne i takim ludziom powinny być wlepiane mandaty, po prostu tak uważam. Co z Twoim kursem języka niemieckiego? No się zakończył, zakończył się, razem z teściową go skończyłyśmy, dostałyśmy certyfikat i koniec, na tym się skończyło. Może kiedyś wrócę na jakiś kurs, bo też język nieszlifowany to jest po prostu jakby go wolę nie, w ogóle nie było. Nie mam pytań, ale chciałam Ci tylko powiedzieć, że oglądam Cię nieprzerwanie od samego początku. Jestem raczej cichym obserwatorem, nie komentuję, czasem coś lajkuję, ale filmiki oglądam wszystkie.
To dla Ciebie, dziękuję. Eee, zadaj pytanie. Jaki pseudonim artystyczny byś miała, gdyby była piosenkarką? Karolina Myśliwiec. A jaki tytuł nosiłaby Twoja pierwsza płyta? O matko, nie mam pojęcia. I jaką miałaby okładkę? Jakąś bardzo pozytywną. No, jakąś bardzo optymistyczną, przyciągającą wzrok z uśmiechniętą mną na okładce. Może, nie wiem, myślę, że coś wesołego. Wesołego, ale takiego sexy, R and B trochę, trochę popu, trochę R and B. Ale jaki miałaby tytuł, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, gdzie planujesz wakacje? <laughs> To Wam powiem nasze plany na wakacje. W tym roku mieliśmy jechać do standardowo, w tamtym roku byliśmy w Świeradowie, w Polanicy i w Kudowie. W Świeradowie, w Kudowie i w Rewalu nad morzem. W tym roku planowaliśmy morze i Polanicę Zdrój i do Świeradowa wyskoczyć na jeden, dwa dni. Więc w maju był nasz pierwszy wyjazd, który oczywiście musieliśmy odwołać. W czerwcu był nasz wyjazd nad morze, który niestety musieliśmy odwołać. Więc Polanica była niezaplanowana i to wszystko zostaje w sferze zawieszonej. Podejrzewam, że w tym roku nie pojedziemy na wakacje w ogóle, dlatego ogromnie się cieszę, że w tamtym roku tak bardzo pokorzystaliśmy, bo po prostu nie wiem, jak się sytuacja wyklaruje, cała zdrowotna, no i ogólna, więc nie wiem, czy pozwolimy sobie na jakiekolwiek wakacje. Co dalej swoim prawem jazdy, to już mówiłam. Oczywiście wiemy, że w obecnej sytuacji koronawirus możesz kontynuować, ale gdy była sytuacja ulegnie zmianie, nie wiem, co to będzie. Jak mi się zachce, to może coś zacznę z tym robić. Jak nie, no to testy mam zdane i tyle. Twoje sposoby na oszczędzanie, a to już chyba mówiłam. Jaki jest Twój sposób, żeby na co dzień czuć się atrakcyjnie i sexy? Wstać rano, ogarnąć najpierw dzieci, potem zrobić sobie fryzurę, nałożyć makijaż i się po prostu ubrać. Bardzo rzadko chodzę rozmemłana, najczęściej chodzę w sukienkach, spódnicach, jak dzisiaj spódnicy ołówkowej jestem w domu, gotuję, sprzątam, jak się wybrudzę, wrzucam to do prania, zakładam drugą sukienkę. Jak ubranie przesiąknie smażonym kotletem, wrzucam do prania, zakładam drugą sukienkę. Jak biegam i ćwiczę, z dresu ubieram się z powrotem w coś ładnego. To jest sposób na to, żebyście wy się czuły naprawdę atrakcyjne i to jest sposób na to, żebyśmy tak nie padły i się nie rozmemłały na maksa w czasie kwarantanny. Tak uważam. Chociaż oczywiście też uwielbiam dni w dresach, z kokiem, z paczką chipsów, kocham takie dni, ale najczęściej właśnie po prostu staram się wyglądać tak, jakbym w każdej chwili mogła po prostu wylecieć na miasto. Dobra, więc to jest mój, to jest mój sposób. Kolejne pytanie. Czy czasem, yy, czy masz czasem dni, kiedy wszystko Cię denerwuje i drażni, jak sobie z tym radzisz? Dużo z Was o to pyta. To już mówiłam, ćwiczę. Jakie, jaka jest Twoja najbardziej żałosna i najzabawniejsza wpadka z dzieciństwa lub z okresu nastoletniego? Czego się najbardziej wstydzisz? Pozdrawiam ciepło. Już Wam kiedyś to mówiłam. Dwie są takie wpadki. To, że sobie na bal gimnazjalny uszyłam spódnicę z jeansowych spodni. To już możecie sobie się domyślić, jakiej długości ona była. Ledwo mi tyłek zakrywa i założyłam taką bluzkę kupioną na rynku, sznurowaną tutaj jak gorset. Wszyscy na mnie patrzyli jak na... Domyślcie się.
Na szczęście, jak ja to zawsze mówię, coś nade mną czuwało, bo złamałam obcas po piętnastu minutach na tym balu i mnie wypuścili i ubrałam się w sukienkę, którą kupiła mi mama, a która mi się wydawała taka beznadziejna, była świetna. To jest coś, czego żałuję ogromnie i dobrze uciekłam z tego balu, że mnie wypuścili przez ten złamany obcas, z tego względu, że ja bym umarła, jakby po prostu film z tego gdzieś krążył, jakby mnie ktoś nagrał, umarłabym po prostu. No i tu jest właśnie nauczka na przyszłość. Nie przesadzaj. Od tej pory nigdy nie przesadziłam, słuchajcie, nigdy. Nigdy nie byłam wyzywająco jakoś ubrana. Jak krótko na dole, to zakryta bardziej góra. Jak zakryta góra, to krócej może być na dole, ale nie za krótko. Nigdy już tak krótko nie było i nie będzie. Chyba że na plaży. To pierwsza, a druga, <laughs> jak się sexy ubrałam. Ja się palę ze wstydu, jak o tym mówię. Słuchajcie, nie mogę, padnę. Jeszcze P K S u nas był, bo teraz już nie ma P K S-u, aż się poryczę. Słuchajcie, ja <laughs> nie mogę z tego, jak sobie wyobrażę tych ludzi, którzy mnie widzieli, to umieram. Ja, matko, poszłam do toalety po prostu takiej, wiecie, publicznej, bo mi się chciało, byłam tak ładnie ubrana, miałam obcasy, miałam taką spódnicę taką przed kolano, ale taką wtedy bardzo modną, jakąś tu długą bluzkę. I ja szłam i wszyscy ludzie się na mnie, słuchajcie, gapili, dosłownie wszyscy. Najpierw pomyślałam sobie, wow, jakiś chłopak się na mnie patrzył. Nie wiem, z piętnaście lat miałam szesnaście, nie, nie, no już z osiemnaście na pewno. I pomyślałam sobie, ale muszę atrakcyjnie wyglądać, że ona mnie tak patrzy, ale jeden, drugi, dziesiąty, baby, mówię, wow, ale zobaczcie, to jest właśnie ta pewność siebie, ale wyglądasz, Karola, super. Aż w końcu podchodzi do mnie jakaś pani, słuchajcie, i mówi, proszę panią, pani ma podwiniętą spódnicę z tyłu. Dziewczyny, miałam tak podwiniętą, bo ta spódnica miała taką falbanę. Tą falbanę wsadziłam sobie w majtki normalnie, nie wiem jak, od góry. I w stringach byłam. Ja szłam przez, no nie wiem, to był tylko kawałek chodnika, ale cały czas z gołą dupą, dosłownie. Auta jeździły. Ja myślałam naprawdę, że się tam, jak się nie da zapaść pod ziemię, to naprawdę ja się wtedy zapadałam, pod każdym względem. Do końca życia, tylko nie zapomnę. Jakie jest Twoje największe marzenie? Być zdrowa, szczęśliwa i żeby moja rodzina była zdrowa i szczęśliwa. Czy wyobrażasz sobie mieszkać gdzie indziej niż teraz? Tak, w Polanicy Zdrój. Chodzi mi też o to, czy uważasz swój obecny dom za docelowe miejsce do spędzania tu całego życia? Tak. My powiem Wam, jaki mamy plan. Planujemy kiedyś, hmm, oczywiście jak dzieci będą chciały, jednemu z dzieci oddać ten dom, eee, bo drugie dziecko już ma inne wyjście, słuchajcie, <laughs> zapewnioną przyszłość. E, więc jak ktoś będzie chciał się babrać w starym poniemieckim domu i go dalej remontować i to, co my już wyremontujemy, się znowu zepsuje i od nowa to kleić, e, to dostanie ten dom. Jak nie, to go po prostu sprzedamy i uciekniemy sobie na starość do Polanicy. Tak, to jest nasz plan na życie.
Na życie. To jest nasz plan na starość. Skąd czerpałaś wiedzę i inspirację przy zakładaniu pierwszego biznesu? Znikąd, chyba z tej odwagi, którą mam po tacie. Po prostu nie, no mi nie pójdzie, jak mam nie pójść? Pewnie, że mi pójdzie, pewnie, że mi pójdzie. Tak mi szło, że kupowały u mnie yy, cztery chyba osoby albo pięć, bo ja pomyślałam, że na wiosce jak otworzę sklep z ubraniami, to wszyscy do mnie przyjdą. Tylko nie pomyślałam, że niestety tak wygląda to na wiosce, o czym już pisałyście nieraz, mówiłyście, nawet poruszałam taką tą kwestię w filmie. Mm, pojedzie do miasta, żeby dać innej zarobić, ale nie da tobie, bo ty jesteś stąd, jesteś swoja. A Niemcy nie są zainteresowani żadną modą, więc ten biznes nie pomógł, ale pomogło to, że go w ogóle otworzyłam, bo wiecie, że po tym biznesie już były papierosy i to już było o wiele łatwiejsze. Dzięki temu YouTube też się stał moim biznesem, bo on jest też normalnie zarejestrowany jako działalność gospodarcza. Mój sklep internetowy z ubraniami jest zarejestrowany jako działalność gospodarcza, więc myślę, że dobrze, bo jedenaście lat y, cały czas prowadzę swój własny biznes, ani razu nie zawiesiłam działalności, więc no, więc y, tak, tak się musiałam pochwalić troszkę. E, dobra. Jakie masz zdanie na temat młodych matek? Mam na myśli osiemnaście dwadzieścia lat. Myślę, że dużo że osób hejtuje takie osoby. Jakie jest Twoje zdanie? Pozdrawiam serdecznie. Myślę, że każdy czuje, co powinien w swoim odpowiednim wieku. Nie mam absolutnie nic przeciwko. Bywają osoby, które mają osiemnaście lat i są o wiele dojrzalsze niż te osoby, które mają trzydzieści i dopiero będą zakładać rodzinę, więc nie mam nic przeciwko posiadaniu dzieci i dzieci i chęci nieposiadania dzieci i nie mam nic przeciwko, żeby osiemnastolatka zachodziła w ciążę. Więc na razie wiem, że to mówię, póki to nie jest moja córka. Oczywiście, jeżeli moja córka to wymyśli, to bardzo mocno będę z nią dyskutować, czy nie chciałaby jeszcze mm, czegoś innego doświadczyć przed urodzeniem dziecka, bo jednak życie zmienia się po urodzeniu dziecka. Jeżeli kobiety są tego świadome, ja nie widzę nic przeciwko. Okej. Okay. Czym kierujesz się w życiu? Jakaś złota myśl? Pozdrawiam. Szczęściem mojej rodziny, moim i mojej rodziny. Chcemy być szczęśliwi. To jest moje po prostu najważniejsze priorytety. Być szczęśliwą. A pod to się łapie milion innych czynników. Ale ja chcę być szczęśliwa. Po prostu. Więc najbardziej, najprościej w świecie. Jakaś złota myśl. No właśnie taka. Rób wszystko w życiu, żeby być szczęśliwą. Tak. I żeby wszyscy dookoła byli szczęśliwi. Ale myślę, że po prostu gdyby moje, mój mąż był nieszczęśliwy, moje dzieci, czy ktokolwiek z bliskiej mi rodziny, to i ja bym była nieszczęśliwa. Więc to, że ja powiem, że chcę ja być szczęśliwa, to to wszystko się wiąże. Zobaczcie, jakie piękne jedno słowo, a można wszystko w nie zawrzeć. Czy Ignacy jeździ na rowerze bądź hulajnodze? Ostatnio Wam odpowiadałam, na rowerze nie, nie i koniec. Powiedział, że nie. Na hulajnodze tak, na hulajnodze lubi, na rowerze nie lubi. No, więc tak. Karolino, ja mam takie pytanie, czy nie męczy Cię całe życie w garach? Czy nie... O, o, czytałam Ci to mężowi pytanie. E, czy nie chciałabyś czegoś więcej? Wiem, że powiesz, że Ty to kochasz, ale czy tak serio nie marzysz o tym, żeby troszkę w życiu pożyć? Ja odkąd jest kwarantanna, to zaczynam mieć dość. Mam wrażenie, że tylko sprzątam i gotuję. Brakuje mi wyjść, spotkań z ludźmi, wyjazdów. Czy nie brakuje Ci takiego życia? U Was na wsi nie ma za wiele atrakcji, nawet ludzi nie można spotkać na spacerze. Jesteś młoda, czy w związku z tym nie masz wrażenia, że życie Ci ucieka przez palce? Chciałabym, żeby moja...
Chciałabym, żebyś była moją żoną, bo bym miał gotowane i posprzątane. Dzięki. No to Wam powiem tak. Myślę, że każdy człowiek, yy, jesteśmy tego typu gatunkiem, przepraszam, wiem, że co jakiś czas w ogóle trzęsę tutaj nogą, po prostu merdam. Yy, jesteśmy takim gatunkiem, że każdy z nas ma zupełnie inny charakter i zupełnie inne potrzeby. Uwierzcie mi, że gdybym ja miała potrzebę, ja w ogóle wyszłam z założenia z domu mojego rodzinnego, że na pewno jestem osobą taką, która po prostu, no, chciałam być piosenkarką. No to samo przez się rozumie, że nie na wsi. Duże miasto. Więc poszłam na studia do Wrocławia, które mnie dobiły. Dobiły mnie pod każdym względem. Mi się nie podobało nic. Nic. No może wyjście do galerii po ciuchy. Nie jarało mnie łażenie po barach, po restauracjach, po kinach. W ogóle, w ogóle. Było za głośno, za dużo, za ciężko, za tłoczno, za... O, gwarnie. Absolutnie nie. Dla mnie to jest miejsce, gdzie ja mogę być weekend i uciekam. Ja, słuchajcie, chciałam zawsze mieszkać w jakiejś głuszy, w lesie, domek w górach. Więc to już świadczy jakby o moim charakterze i czy mnie to męczy. I w ogóle najlepsze to, jestem młoda, czy w związku z tym nie mam wrażenia, że życie ucieka mi przez palce? Absolutnie nie. Ja myślę, że robię w życiu to, co jest teraz najlepsze. Prowadzę swój biznes, rozrywam, no, roz, prowadzę swój biznes, rozwijam się na YouTube, jestem tutaj, żeby motywować innych, kształcę swoje dzieci, spędzam z nimi każdą wolną chwilę, mi nic nie ucieka, ja wszystko widzę, wszystko chłonę, wszystkiego doświadczam, czule, jestem w każdej jednej sytuacji z nimi. Ja myślę, że jestem taką osobą, że jakbym na starość usiadła i pomyślała sobie, za mało rozmawiałaś ze swoimi dziećmi, teraz naprawdę nie wiesz, co się z nimi dzieje, za mało poświęcałaś im czasu. To bym strzeliła sobie w łeb. Za mało spędzałaś czasu ze swoim mężem. My naprawdę, ja uważam, że to pielęgnowanie tego wszystkiego działa tak, że jesteśmy małżeństwem, związkiem, który jest ze sobą osiemnaście lat? osiemnaście, tak. I my się codziennie nie możemy ze sobą nagadać, codziennie się przytulamy. Nie ma dnia, żebym ja mu nie dała buziaka, żeby mąż mnie nie klepnął w tyłek, żebyśmy się nie przytulili, żebyśmy nie poświęcili czasu na rozmowę. My rozmawiamy teraz, kiedy siedzimy w domu na okrągło, ze sobą. Nie mamy sytuacji, że każdy w swoim telefonie, czy każdy gdzieś tam. Oczywiście, że jest czas pracy, mój mąż wtedy siedzi na komputerze, ja gdzieś tam, ale jak jesteśmy ze sobą, to tak to po prostu wygląda. I myślę, że gdybym ja żyła inaczej, tak by to nie wyglądało. Ja uwielbiam pielęgnować to, co mam teraz. I jakby zrozumcie też to, że ty możesz być zupełnie inna i ktoś inny będzie żałował właśnie tego, co powiedziałam, że nie poświęcał czasu gdzieś tam, a inny będzie żałował, jaka szkoda, że się nie wyimprezowałam. Ja nigdy nie miałam tej myśli. Czy ja już się odpowiednio naszalałam, na przykład, żeby brać ślub? Nigdy! Ja chciałam ślub, chciałam dzieci, chciałam dom, chciałam gotować, chciałam sprzątać, chciałam być panią domu. Ale z drugiej strony chciałam gdzieś występować, dlatego też te teatry, te zespoły różne. I znalazłam swoją scenę. YouTube jest tą moją scenę, gdzie mogę przekazywać tą moją energię pozytywną, więc nie, ja tutaj mam wszystko. Ja sobie zrobiłam takie moje prywatne centrum dowodzenia w domu. No, jestem wariatką, no ale wariatów też na świecie nie brakuje.
Karola, jesteś w markecie, widzisz, że ktoś kicha na produkty. Zwracasz uwagę, czy udajesz, że nie widzisz? Znając mnie, udaję, że nie widzę. No, pewnie bym powiedziała, że to ja wiem, ale po prostu ja nie potrafię ludziom wytykać jakichś tam błędów. No nie potrafię. No nie potrafię. I choćbym wiedziała, że ktoś robi źle, to nie potrafię. No więc tak. Piękne. Dziękuję, Julcie. Wymarzone miejsce na ziemi, jakie chciałabyś zobaczyć. Kraj, wyspa, pozdrawiam serdecznie. Już Wam kiedyś mówiłam, pojechać do Włoch, zobaczyć, to chyba Tajlandię, żebym chciała zobaczyć, tak. Masz jakieś pomysły na pokój Łucji? Ogromnie dużo. Łucja to jest miłośniczka zwierząt, więc będzie na pewno drzewo, będą zwierzątka, będą motywy zwierzęce, na pewno w taką stronę, że może być to pokój i dla chłopczyka, i dla dziewczynki, ale też taką stronę, że nie będzie różu, tylko będą spokojne ściany, żeby w każdej chwili mogła zmienić swoje zainteresowania, a my przez dodatki zmienimy jej cały pokój, więc tak. E, czy mogłabyś zrobić osobny film motywujący, zachęcający do pomocy dzieciom chorym na S M A? Na leczenie potrzebne są ogromne sumy pieniędzy, bo prawie dziesięć milionów, ale mając tyle obserwatorów, może udałoby się trochę uzbierać. Kochani, ja Was po prostu namawiam do pomagania, czy tutaj, czy gdzie indziej. Ja zawsze pomagam jakimś chorym dzieciom. Mówię, przez te wszystkie fundacje zawsze wpłacamy pieniążki, zawsze oddajemy jeden procent podatku na koniec, więc do tego namawiam, ale czy zrobię osobny film? Nie czuję się osobą, która na ten temat powinna, powinna się wypowiadać, bo nie mam na ten temat pojęcia, właśnie nie mam o tym pojęcia, nie mam jakby rzetelnych, rzetelnej wiedzy, by móc na ten temat nagrywać film, więc niestety muszę odmówić. E, piękna, jakie wydarzenie, dziękuję. Jakie wydarzenie, które przeżyłaś, jest dla Ciebie najważniejsze? Jedno wydarzenie, bez czego nie mogłabyś żyć. Najważniejsze to porody moich dzieci. To dwa wydarzenia. Najważniejsze, bo nie najpiękniejsze. Najważniejsze wydarzenie w życiu, tak, to było najważniejsze. Czy bez czego nie mogłabym żyć? Bez kawy, bez mojej rodziny, w tej chwili bez kremu do rąk, bo smaruję nim ręce na okrągło po tym, jak je umyję. No bez czego jeszcze nie mogłabym żyć? Bez ćwiczeń? Pewnie mogłabym żyć. I bez czekolady też bym mogła żyć. Więc to trzy. Kawa, rodzina i co powiedziałam? Kawa, rodzina, krem do rąk. No i niech tak zostanie. Okej. Czy miewasz czasem wyrzuty sumienia jako matka? Wyrzuty sumienia miewam, tak. Tak, miewam, że na przykład Łucji nie dopilnowałam, przyczasnęła sobie palca, albo że wydawało mi się, że tutaj jest bezpiecznie, a sobie na przykład nie wiem, co zrobiła. No stłukła głowę, no to po prostu, że wchodzę po nią, za nią po schodach i wydaje mi się, że ją kontroluję, a nagle ręka się podwinęła i głową w schodka uderzyła. Mam, miewam, milion razy mam wyrzuty sumienia. No, te wyrzuty sumienia zjadają matki. Myślę, że to każda z nas ma. No więc oczywiście, że tak. Kolejne pytanie. O wow, jaka piękna. Dziękuję. Kochana, skąd brać tyle energii i jak zacząć ćwiczyć? Pozdrawiam.
Po prostu wstać i zacząć. Naprawdę nie mam na to, tu nie ma jakiejś reguły, bo ja też latami się do tego zbierałam. Po prostu wstałam i zaczęłam. Było to strasznie męczące przez pierwszy miesiąc czy dwa, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale potem pomału, pomału to tak wchodziło w krew, że naprawdę ja wstaję rano i mówię, co dzisiaj będziesz robić? Poczekaj, maluję się rano, czy maluję się za chwilę? Najpierw trening, czy później trening? I ja już sobie to planuję, więc jakby dzień też układam pod ten mój trening, więc po prostu zacząć, zacząć. Ale też metodą prób i błędów, bo trzeba znaleźć najpierw coś, co będzie nam naprawdę sprawiało ogromną frajdę i radość, bo tylko uważam, taki sport działa najlepiej. E, to nie pytanie, ale mimo tego, że jestem jeszcze nastolatką, to jesteś moją inspiracją. Dziękuję. Matka, jakie to wielkie słowa. Twoja wymarzona randka, gdzie byś z mężem się wybrała i co tam powinno być? Jaka muzyka, jaki kraj? Jeżeli miałaby być to jakaś wymarzona randka, to byśmy pojechali do Tajlandii. Ale tak w ogóle, taka randka do Tajlandii, żeby ją zobaczyć. Dobra, wymarzona randka, Włochy. Włochy, yy, włoskie jedzenie, które razem z mężem ubóstwiamy, piękne słońce, ktoś nam pięknie rzępoli, włoską muzyczkę, yy, tak, to by było takie wymarzone, wymarzone, ale taka wymarzona randka to, że nie wracamy od razu do domu, tylko jeszcze mamy wspólną noc razem w jakimś pięknym hotelu z widokiem na morze, mhm. To, albo w ogóle najlepiej w jakimś domeczku na plaży, o, to już by była bajka. Mm, piękna, dziękuję, piękna nasza Karolinka, dziękuję, pięknie, dziękuję, czytam komentarze. No i kończymy. Ciekawi mnie bardzo, jak byłaś w moim wieku, dwadzieścia lat. Chodzi mi o charakter, takie porównanie wtedy a teraz. Coś w tobie się zmieniło, priorytety, perspektywy i punkt widzenia dwudziestoletniej Karoliny i teraz trzydziestoletniej. Yy, szczerze, yy, dużo się we mnie zmieniło. I teraz mi podsunęłaś genialny pomysł na film, więc mam nadzieję, że się nie pogniewasz, że tu nie odpowiem. Ja bardzo chętnie Twoje pytanie poruszę w osobnym filmie, bo myślę, że dużo się zmieniło, ale nie dużo jakoś, że diametralnie, ale tak, zmieniły się moje priorytety, moje postrzeganie świata. Co Wy na to, żebym nagrała taki, taki film e, takiej dwudziestoletniej Karoliny i teraz prawie trzydziestotrzyletniej Karoliny? Takie porównanie, co mi się wydawało, a co przyniosło życie. Hmm? No dobra, mam nadzieję, że będziecie zainteresowani, a za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa!